Andrzejki w Koneckiej Astorii, dwudziestego szóstego listopada, sala dolna D J dwadzieścia jeden, sala górna Incognito Band. Zapisy już trwają, pięćset trzynaście zero dwadzieścia cztery zero pięćdziesiąt dziewięć. Na początek nadchodzącego długiego weekendu władze miasta Końskie i Miejsko-Gminnego Domu Kultury zapraszają mieszkańców na koncert w ramach już dziewiętnastych Zaduszek Jazzowych. Tym razem w Końskich w restauracji Leliwa wystąpi ceniony zespół Kroke. Wstęp wolny, a początek wydarzenia w czwartek dziesiątego listopada o godzinie dziewiętnastej.
Dom Kultury w Końskich zaprasza Państwa na Zaduszki Jazzowe. Po raz dziewiętnasty będziemy celebrować wielkie święto dobrej muzyki. W tym roku na zaduszkowy koncert zaprosiliśmy krakowską grupę Kroke, która z powodzeniem od wielu lat występuje na scenach Europy i całego świata. Współpracuje z takimi tuzami show biznesu jak Steven Spielberg, Nigel Kennedy czy Anna Maria Jopek. A w tym roku zagrają w Końskich dziesiątego listopada o godzinie dziewiętnastej w restauracji Leliwa. Wstęp na ten koncert jest bezpłatny, ale będziemy prowadzili na nim pomocową zbiórkę dla małego chłopca, dla Bruna, koneczanina, który potrzebuje pomocy, żeby wyzdrowieć. Zatem widzimy się dziesiątego listopada o godzinie dziewiętnastej w restauracji Leliwa w Końskich na dziewiętnastych Zaduszkach Jazzowych. Do zobaczenia.
Przypomnijmy, że do niedawna zaduszki jazzowe odbywały się w klubie osiedlowym K S M-ek. Piotr Salata, przechodząc do pracy w Domu Kultury, niejako zabrał tę imprezę ze sobą z upadającej jednostki. Wydarzenie to nierozerwalnie wiąże się z osobą Marka Cieślaka, zmarłego młodo wybitnego koneckiego muzyka, na którego cześć powstało. Stąd też jego druga nazwa – Markowe Granie. Podczas tegorocznej edycji prowadzona będzie zbiórka środków na rzecz leczenia Bruna Słowińskiego.